Niech za duszy będzie trochę lżej, niech popłynie z ziemi serca śpiew tej wolności zew. Wow! Ty poznam przyczynę, dziewczyna bra przyczynę, gdy jej tu należy się bać. Tacy terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia, tu jest, to będzie zwariowana noc. Poczuj sobie wojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dzisiaj żałuj sobie wino lej, niech za duszy będzie trochę lżej, niech popłynie z ziemi serca śpiew tej wolności zew.
Dzień dobry. Ja pierdolę, ale kurwa. <laughs> Witam, witam. Dzisiaj FNAF Security Breach, giga test wielkiego kompa. Jak to pójdzie? <laughs> Mam nadzieję, że nic nie wybuchnie i będzie zajebiście. Dzisiaj totalnie bez podglądu. Znaczy nie, no jest mały podgląd, ale jak będą lagi, to chuj nic nie będę wiedział. Dobra. Sprawdźmy. To gówno. Nawet będzie RTX trochę używany. Zobaczymy, jak to <laughs> będzie śmigało. Wielki test. Bam. Może nic nie rozjebie. Jak to wygląda? Chyba git. Kurwa ty. Odpaliłem na chwilę. Siema lagi. No way. Odpaliłem na oczywiście... Nie. Kurwa. Lagi. Ej, chcesz lagi na DC? Tak dla towarzystwa czystego? Żeby nie było tak cicho? Proszę. Nawet powiedziałbym błagam. <laughs> Jak się wystraszę, to... Kurwa, no dobra. Chuj. Jak będę się cykał, to idę na Minecrafta na modach. Ok, ok.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
I powiedz, jaka jest jakość, bo kurwa, wszystko jest zmienione. Only Freddy Fazbear, no way.
Kurwa, chcesz ciekawostkę? Poprzednio streamowałem na RTX 3060, a teraz jakiś GTX 900. W kurwę malutki monitorek, bo Gabryś wrócił i jest no robiony test, tylko że gra jest na czymś innym odpalona. Oglądałem chyba jeden odcinek z tego FNAFa. Nic więcej nie kojarzę. Tak, to jest horror. Geisha straszniejsza. No, sprawdzimy. A Geisha jest multiplayer i to jest giga dominacja tej gry. To jest jakiś tam single player. Nie jest za głośno? Jak jesteś jeszcze lagi, weź mi powiedz. O! Uch. Alert. Ściszyć, dobra. Kurwa, ty, jak to się robi? Jeszcze mikrofon mam na stojaku. <laughs> Czekasz, jak wypierdoli korki. Co ty pierdolisz? Kurwa, zobaczysz. 200% <laughs> wyciskam z tego kompa. <laughs> Jak to nie? Zobacz, zajebiście jest. Ustawienia. Mam nadzieję tylko, że kamerka nie będzie zacinała. No i
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
Showtime. A!
The recharge cycle is not complete.
Kurwa.
Shh! Will you shut up?
Dobra, zajebiście.
Who said that?
I did! And down here.
Down where?
Test lagów.
I still do not see you.
Czekaj. Aha, kamerka mi się.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
O! O!
My stomach hatch?
No fucking way. Dobra, jakieś dziecko nam do brzucha weszło.
That place is reserved for oversized
No.